Witam serdecznie na kanale Paweł Węglarz. Dzisiaj bardzo ciekawy temat, czyli testosteron a wypadanie włosów. Jak z tym jest naprawdę, jak to wygląda i czy u każdego to występuje. Zanim przejdziemy, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i wbijaj na Insta, bo to bardzo ważne. Pierwsze pytanie, które musimy sobie zadać, to co to jest testosteron? Testosteron to główny męski hormon seksualny, choć występuje również u kobiet, ale w znacznie mniejszych ilościach, jednakże równie potrzebny. Ma kluczowe znaczenie dla rozwoju cech męskich, utrzymania zdrowia i samopoczucia i jest hormonem, którego tak naprawdę pożąda każdy facet. No ale co z tego? Każdy pożąda testosteron, ale no nie każdy pożąda łysiny pokaźnej, a to nieraz się dzieje, jak się go stosuje. Jak to w końcu jest? Odpowiedź jest nieco bardziej skomplikowana. Testosteron sam w sobie nie powoduje wypadania włosów, jednakże gdy jest przekształcany w dihydrotestosteron, tak zwane D H T, przez enzym zwany pięć alfa reduktaza, może wpływać na zdrowie włosów. D H T może wiązać się z receptorami w mieszku włosowym, co może prowadzić do miniaturyzacji mieszka, czyli tak naprawdę zmniejszenia jego rozmiaru i stopniowego przerzedzania się włosów. No ale teraz jest bardzo podstawowe i ważne pytanie, to dlaczego, Paweł, niektórzy biorą bardzo dużo testosteronu, mają takie włosy gęste, a niektórzy biorą minimalną dawkę lub nawet nie biorą i są łysi? No odpowiedź jest prosta, no bo się tak kurde golą, ale tak naprawdę to testosteron, który przekształca się w D H T, jest genetycznie uwarunkowany, kto te włosy będzie miał, a kto ich nie będzie miał. I tutaj testosteron może to przyspieszyć, ale nie jest jedynym i głównym determinantem. Tak jak mówiłem, kluczowa jest tutaj genetyka. Geny, które dziedziczymy od naszych rodziców, mogą wpływać na to, jak nasze mieszki włosowe reagują na D H T i to jest bardzo ważne. I właśnie u niektórych te mieszki włosowe są bardzo wrażliwe i to powoduje nawet przy niewielkiej dawce testosteronu wypadanie włosów. Pamiętajcie jednak, żeby nie mieć pretensji do rodziców, bo to nie ich wina, że bierzesz testosteron i dużo szybciej wyłysiejesz. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, wbijaj na Insta, bo to jest bardzo ważne i zwiększa szanse, że te włosy nie wypadną. A przynajmniej nie zaszkodzi spróbować. Jeżeli genetycznie jesteś predysponowany do wypadania włosów, testosteron może to przyspieszyć, ale nawet jak nie będziesz go brał, to prędzej czy później taki moment nastanie. Niestety żadna firma z Turcji nie chciała ze mną współpracy, więc nie będę tutaj reklamował przeszczepów, ale peruka jakaś się zawsze znajdzie. Czy istnieje coś, co możemy zrobić, aby zapobiec wypadaniu włosów spowodowanemu przez D H T? Na szczęście tak. Istnieją leki takie jak finasteryd, który hamuje działanie pięć alfa reduktazy, zmniejszając tym samym produkcję D H T. Jednakże jeżeli chodzi o ten lek, warto pamiętać, że ten lek nie jest pozbawiony skutków ubocznych, praktycznie jak każdy, ale może wpływać bardzo mocno na samopoczucie, stany depresyjne, więc zanim w ogóle zastanowisz się nad bieraniem jakiegokolwiek leku, skonsultuj to z lekarzem i nawet gdy skonsultujesz, sam poczytaj troszeczkę o tym leku, ponieważ finasteryd powoduje u niektórych zaburzenia depresyjne i tak naprawdę z deszczu pod rynnę. A nieraz trzeba wybrać, czy wolisz mieć włosy, czy stany depresyjne, ale tak naprawdę lepiej podejść do tego z głową i pogadać ze specjalistą. I jak zawsze można powiedzieć, że dieta, zdrowy styl życia i aktywność wpływa tutaj bardzo dobrze na brak wypadania włosów, jednakże praktyka a teoria to dwie różne rzeczy i praktycznie możesz nawet idealnie się odżywiać, idealnie trenować, ale nie zastopujesz tego. Pewnie w jakimś tam procencie możesz to spowolnić, ale tak czy siak nie ma to takiego kluczowego znaczenia i mówię to, ponieważ prowadzę bardzo dużo osób, które miały z tym problem i wiem, jak to wygląda. Teoria a praktyka to są dwie różne rzeczy. Na koniec tego filmu można podsumować to krótkimi słowami. Genetyka to k***a.
I tak naprawdę, jeżeli będziesz dbał o wszystko, a genetycznie jesteś predysponowany, zbyt wiele z tym nie zdziałasz. Natomiast no cóż, mogłem pomóc tyle, więc tyle pomogłem. Jeżeli chodzi o kontakt, trener węglarz małpa gmail kropka com, herofarm kropka p l, Instagram. No i co, czekaj na następny materiał. Jak masz problem z włosami, może będziesz na łyso lepiej wyglądał. Ja obcinam się na łyso, mimo że mi włosy nie wypadały, choć teraz już bym ich raczej nie obciął. Także pozdrawiam i do następnego.